Nagroda imienia Ryszarda Kapuścińskiego jest o tyle wyjątkowa wśród wszystkich innych nagród, że jako jedyna traktuje fotografów na równi z autorami innych specjalności, z tekstem, radiowcami czy dziennikarzami telewizyjnymi. I to z mojego doświadczenia jest bardzo cenne, bo rzadko nasza praca jest traktowana jako niezależny byt. Bardzo często towarzyszy jako element czegoś większego. Warto pamiętać, że konkursów, w tym fotograficznych, a może przede wszystkim tych fotograficznych, nie da się przegrać. Można je tylko wygrać. A to jest taki moment, w którym ten, ten czas na refleksję nad tym, co się zrobiło w zeszłym roku, co jest ważne, jak to może wyglądać obok innych zgłoszeń konkursowych, jest wyjątkowo cenny. Jest cenny też głównie dlatego, że pozwala nam myśleć o tym, co zrobimy w przyszłości. Nie pod same konkursy, ale właśnie w wyniku takiego samo zastanowienia się głębszego nad tym, dlaczego robimy to, co robimy. Bardzo zachęcam wszystkich, żeby przejrzeli to, co wydarzyło się w ich fotograficznym życiu w ostatnim roku i do piętnastego września takie podsumowanie zgłosili do Nagrody imienia Ryszarda Kapuścińskiego.